Jeszcze raz, jeszcze raz na spokojnie. Energia człowieka, który chce pomagać, to nie jest energia złodzieja i naciągacza, nie? Nie można połączyć tych dwóch energii. To znaczy można, ale nie można jakby być dominująca, zawsze będzie ta zła energia, nie? Tak jest w kosmosie. Zawsze ta łyżka dziegciu psuje cały słoik miodu, nie? Dzień dobry, dzień dobry. Więc mówię, zastanówcie się sami, bo to jest straszne. I to wiecie, ja jestem skromnym streamerem, nadaję dla kilku osób, zarabiam poniżej średniej, minimalnej, krajowej nawet. Ja prowadzę działalność nierejestrowaną, jest mi z tym dobrze. Żyję sobie skromnie, biednie, czasami za 1000, 1500 miesięcznie. Natomiast to jest kurwa nieuczciwe względem was, że ktoś bierze bańkę i nie płaci od tego podatku. I tyle, mówię wam to uczciwie, bo to wy musicie tą dziurę zapełnić, nie? I teraz ja nie widzę sensu, nie widzę, jak można okradać ludzi, żeby pomagać kotom, w tym sensie, nie? I to nie jest dobre karmicznie. Ja się z tym nie zgadzam, nie? Także mówię, doszliśmy już do etapu, że kobiety są linczowane zaprawdę, nie? <laughs> Jeszcze raz mówię, nagram wam to, bo widzę, że jest duża część ludzi, która tego nie rozumie, żeby wam to powiedzieć. Wczoraj pani Cornflakes też miała z tym problem. Jednym zdaniem, dlaczego ta działalność jest nielegalna? Bo jest to pozorowana działalność charytatywna, a w gruncie rzeczy w praktyce ipso facto, de facto, z mocy faktu jest to zarobkowa, komercyjna działalność internetowa. Mamy najsławniejszego influencera w Polsce, który nie płaci podatków. I to nie od darowizny. Udaje, że bierze darowizny, a uzyskuje dochód. To jest poważne przestępstwo skarbowe. Ja biorę odpowiedzialność za to, co mówię i jednym zdaniem, żebyście zrozumieli. Bo już w tej chwili jestem po konsultacji z prawnikami. Wystarczy jedno zdanie napisać. Ten pan pozoruje działalność charytatywną w celu uzyskiwania dochodów z social media jako influencer. Jest to najsławniejszy, najbardziej zasięgowy influencer w Polsce, który nie płaci podatków od swoich dochodów z influencerki. Dlaczego nie płaci? Bo znalazł sobie, kurwa, patent w postaci zwierząt i udaje przed ludźmi, że pieniądze idą na zwierzęta. Ale jeżeli jakikolwiek urząd, inspektor, każdy, kto jest na drugim roku prawa, przeczytał, zobaczył tą działalność, I to proszenie, naganianie na te różne tam wpłaty, to każdy stwierdzi, że jest to faktycznie działalność komercyjna z wykorzystaniem biednych zwierząt. I trzeba to po prostu zacząć mówić głośno. Zwierzęta są przykrywką do niepłacenia podatków i działalności komercyjnej. To, że one tam są, muszą być, bo inaczej by nie było zasięgu. To są aktorzy. I to mówiły te panie, które tam były, nie? Jakby, wiecie, po prostu się to wszystko rozmywa, więc jako prawnik chcę to syntetyzować. Jednym zdaniem, żeby każdy z was umiał to powiedzieć, napisać, powtórzyć i zrozumieć. Symulowana działalność charytatywna w 100% komercyjna w celu uzyskiwania dochodów z blików, giftów, donate'ów, napiwków, wszystkiego, co jest w ramach influencerki i symulowana działalność charytatywna nierejestrowana, tak? Jak ktoś przyjdzie z boku z kontrolą, a tu są koty, to na koty poszło, ale jak ktoś to wejdzie głębiej i to przeanalizuje, to ten człowiek prowadzi 10 godzin dziennie, ma życie influencera i zarabia jako influencer, a nie rozlicza się jako influencer. Czyli ty, jednym słowem, krzywdzisz wszystkich influencerów, którzy działają uczciwie, legalnie w Polsce. No, choćby dlatego, wiecie, to też trzeba powiedzieć. No, bardzo mi się z pani powodu smutno zrobiło i tak sobie o pani pomyślałem ostatnio, pani Cornflakes. No, za to, że panią linczują. Mnie też linczują, no. <laughs> Więc tyle. Jednym zdaniem. Panie Wolski, dlaczego pan działasz nielegalnie? Bo od 4 lat nie opodatkowujesz dochodów, które bierzesz z działalności influencerskiej, a księgujesz te dochody nielegalnie zresztą na działalność charytatywną, gdzie nie możesz tego zaksięgować, no bo nie masz księgi, no bo kurwa jest to nielegalne. Także mistrz podatków. To będzie sprawa głośna jak Budda. Ja wam to mówię, jeżeli za to się ludzie wezmą, to będzie sprawa głośna jak Budda. Pod pozorem pomocy zwierzętom setki tysięcy złotych walił skarbówkę rocznie. To będzie sprawa jak Budda. Zobaczycie. Wspomnijcie moje słowa. Bo skala jest zbyt duża, żeby udało się to kurwa zapakować w papierek z napisem legalna działalność. Za duża jest skala już. Zrozumcie to, nie? Za duża jest skala. Wszystko, co robimy na TikToku przed kamerą, to jest działalność zarobkowa. Jeżeli chcecie korzystać z TikToka do celów charity i do celów trzeciego filaru, do NGO, to najpierw rejestrujecie kurwa fundację, stowarzyszenie, potem TikTokowe konto firmowe na stowarzyszenie, fundację i cała księgowość fundacyjna wchodzi w grę. To